Hej, cześć, siema. Hej stary, jest ze mną Sapa
Tak, to ja witam wszystkich serdecznie.
i Biały Czarny.
Witam.
I dzisiaj trochę pogramy randomków i pogadamy o maratonie Wyzwanie Księżycowe i o samym czołgu 122TM. Wyrazimy swoje opinie na temat tego czołgu. No i to chyba wszystko i gramy.
Dobra, ja karnawała biorę.
Ja będę patriota.
No i klasycznie Bizonka.
Czyli full ciężkie. Mhm.
Full ciężki.
Z dobrym opuszczaniem działa.
Ale żeby tak rzuciło taką mapę jakąś pustynną może, czy coś w tym stylu, na depresję.
Co najlepsze, każdy z naszych czołgów jest właśnie pod depresją. <laughs> Bardziej.
Hmm. No ciekawe, ciekawe.
Według mnie przynajmniej.
No raczej tak.
Tak, masz świetną mapę na depresję, myślę. Super mapa na depresję, mówię ci.
Eńsk. Eńsk, co nie?
Nie, klasztor.
Ej, to nie jest takie złe, da się.
No jak, gdzie ty chcesz depresję wykorzystać na klasztorze?
No to chyba mało grasz na klasztorze najwyraźniej.
Może i tak. Ogólnie myślę, że ta mapa jest na niskie tyry.
No tak, bardzo mało.
Czy do ósemek, do, znaczy do tych, do szóstek powinno być.
Gdzie jedziecie?
No ja na przepychacz.
Lewo. Tutaj.
Spokojnie jak na wojnie. Tu pierdolnie, tam pierdolnie i znowu jest spokojnie.
Bizon, Tuni, Hemil, Lowe. No lepszy ten skład ciężkich.
Chociaż my mamy pałkę. Jak gość ładnie się ustawi, to będzie ciężko przepchnąć przepychacz.
No tak, tak.
No.
Tu masz tamtą stronę.
Właśnie nie wiem, Progetto 54 to takie wybitne nie jest. Przynajmniej pod względem pancerza, bo tak to spoko czołg, ale <coughs> no pancerz to nie.
Mhm.
Lowe no to może, ale to musi być ogarnięty gracz. Emil 2 to my możemy go, no, może i ze zwykłych przebić się wieżę.
No tak. No tak. No to w sumie mówiłem, że pogadamy o 122TM, który jedzie przed nami, to może pogadajmy, jaka jest wasza opinia. Sapa?
No tak, ja ogólnie na początku zastanawiałem się, czy robić ten maraton, ale ostatecznie uznałem, że jednak nie będę się skupiał na tym za bardzo, nie będę strasznie dużo grał specjalnie do tego czołgu, bo po pierwsze i tak on nie zrobi 10 etapu, no to też jednocześnie nie chciałbym wydawać pieniędzy na WOTA, bo to jakoś, no nie mam tego zwyczaju.
Ale po tego Iwana pojechał.
Dodatkowo,
Chodź ze mną pojedziesz.
o kurczę, Lowe, bokiem.
Kurczę.
No nie, to już teraz mądrze stoi.
Rzuć miecz, łapudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
No tak, kończąc. No to właśnie też uznałem, że ten czołg jest trochę też słaby jak dla mnie, no ten reload właśnie ten jest bardzo słaby. W klanie u mnie mówili, że niby byłby brany pod uwagę na twierdzę, ale nie, no to nie jest czołg dla mnie, też nie mam złogi właśnie. Więc no, byłby z tym problem.
A twoja opinia, Biały?
Moim zdaniem czołg nawet przyjemny, tylko że ma taki długi reload, że taka zwykła szóstka typu VK3001 to może go porobić 1 na 1. Trzeba mieć wsparcie i umieć się odnaleźć, ale ogólnie czołg wydaje się przyjemny.
No a...
No jeśli właśnie byłby taka walka <clears throat> 1 na 1, no to byłby problem.
Ten czołg raczej nie będzie polegać na 1 na 1, tylko chodzi o to, żebyśmy właśnie wsparci Jutę.
Ale wiesz, właśnie dla takich lepszych graczy to jest ważny ten DPM, tak? Żeby jak to 1 na 1 dało się robić.
Tak.
I dlatego właśnie przynajmniej dla nich to nie będzie to dało.
Ja powiem tak, ja ten maraton na początku nawet się napaliłem na ten czołg, bo to duża alfa, bardzo dobry czołg do snajpienia. A nawet lubię czołgi, które snajpić się da. Ale potem DPM mnie trochę odrzucił bardzo i już nie zamierzam go robić.
No właśnie u mnie też jest tak podobnie. Jak uświadomiłem sobie, jaki jest naprawdę ten czołg, to nie warto. Już jeszcze obiekty 274A, które było ostatnio, no to okej, to było warto, ale to.
Ej, Sapa, gdzie ty uciekłeś ode mnie?
W sensie, już mnie tam obijali plus arta tutaj celuje, więc dostałem za 500 prawie.
A.
Po garnkach mnie klepią.
A co, ten Bizon podjeżdża, myślisz?
Nie no, jak zobaczą, że cię nie ma, to powinni podjechać.
O. 122 TM wyjechał. Jakbyście wy tam...
No kurka, no.
<laughs> To
<laughs> Za 400. Ja do tego nie chciałem tu przyjeżdżać. Mogę czekaj, ja miałem spota? Czy on tu bindowała?
O kurde, pomoc by się przydała. Tutaj trochę.
Dobra.
O, czyli jednak tutaj nie mierzą.
Za chwilę.
Musicie wyjechać z tamtej strony.
No wiem, właśnie się przestawiam, jadę.
Bo my tu sami nie przepchniemy tego.
Tylko z prawej strony mamy medy i lighty.
Magazyn.
Ty dostałeś jaką salwę? Za 700 prawie?
Ta.
O kurczę. Dobra.
Bisonte, Progetto.
Teraz ja uwierzę im na plecy, to porobi ich raczej.
No musicie wyjechać, bo ja tutaj sam raczej nie dam rady.
Po są ogłuszeni jeszcze.
Musicie.
Bierzcie pieniądze za potwora i wypierdalać, zanim się zdenerwuję.
Okej, dobra.
Ja już HP w ogóle nie mam.
A myślisz, że ktokolwiek z nas też ma?
No to jest...
<laughs> Biały ma najwięcej z trzech.
A i tak pójdę na strzał u 122 TM.
Potężny. Tak. No albo Emil na magazyn. Nie, Emil na ten strzał też. Spokojnie.
To może mu w sumie chyba w ciebie nie polosować może.
No tak, może nie polosować.
O, strzelił. I 13 sekund reload.
Kurka, T44 po mnie jedzie. Albo i nie.
13 sekund to jest przepaść moim zdaniem.
To prawie tyle, ile mam na ostatniej pestce. Prawie.
To dużo bardzo. Staram się.
Dobra, ja nie żyję.
Okej, weź cofnij.
O, rykoszet.
A nie puszczę już chyba, a może? O nie, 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 tylko nie, nie, nie.
Zjedzie.
Albo dobra.
Ja jeszcze... Potem T44 jeszcze was dwóch porobi. Nie, no chociaż nie.
Nie. Powinien porobić biały.
Biały. Okej.
Gdzie jest ten 122 T?
Gdzie ten T122? Właśnie gdzieś uciekł.
To jeszcze zaraz mam szansę na duży kaliber.
A ile brakuje?
577.
Dla mnie słaba bitwa, powiem wam.
A ja mam 3100 obrażeń jak na razie. Fajna bitwa.
Dwa strzały zrobiłem.
Nie no, myślę, <laughs> że w tej bitwie było sporo akcji nawet. Nieźle. Dobra, to w sumie co? Następna bitwa może też na ósemkach? Tylko jakiś inny skład.
No można. Można jeszcze jedną.
Właśnie tak, żeby... Tak, może na Letek, bo na Letek jednak może być sporo expa, jeśli będziemy spotować.
<laughs>
Fajnie, fajnie.
O kurczę, też mam spota. Ale tak z lewej mi się wydaje.
Chyba LT gdzieś podjechał.
Mi się wydaje, że tam jest. Chociaż zobaczmy, co tu na środku się robi.
No. Właśnie. No tak, jest bicie.
Następnym razem nogi
O kurczę, skąd?
A, on jest tutaj. Dokładnie tutaj.
O kurczę. Dobra, okej. No tak, każdy chce zrobić to samo na początku.
To ja pojedę troszkę bardziej na prawo tutaj.
Kurczę, no wszyscy to naprawdę, okej.
Ale też fajnie, że jedna arta jest tylko. Więc będzie trafić cały czas, ale mniejsze z tym.
To nie mądrzyj się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zesrasz. Ani kroku dalej.
No, jedna arta.
<laughs> Okej, chyba wykrakałem.
O.
Ciekawe, co się stało.
T54 jest gdzieś tutaj. Albo może bardziej tutaj.
No póki co we mnie nie mierzy, więc jest dobrze. Taka fajna gąska 50 TP bokiem. Sympatycznie.
Poleciało w są miejsca. Ale nic. Słabe to działo do snajpienia, bym powiedział.
O, to jest 5.
Ale w sensie fajne, to działo ogólnie ma fajną stabilizację na epie. O, Skorpion tam stoi i strzela z Golda. Kurczę, żeby tam na was się nie mogę wychylić.
Wciąga prawie pod skorpion.
Tymczasem ten biedny rower, który nie może dojechać. O!
Rzuć miecz, łachudro!
Dobra, skończyłem go.
To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
No właśnie go całą bitwę tutaj farmiłem, <laughs> wiesz, no. I tak skończył swój żywot. Obiekt... Okej, będzie trzeba uważać, bo...
Tutaj Skorpion.
Ej, bo zaraz na mentuki wyjadą, wiecie? No jest problem teraz.
Będziemy przepływać.
Jeśli ktoś mi Co ten standard robi? Tak się tylko zapytam.
Mamy jedną pestkę, ale pomogę sam. No cóż.
O, zatraktowałem? Kurczę, szkoda, że nie trafiłeś. Chwilę jeszcze.
Dobra, pogadajmy.
Oczywiście, że nie i oczywiście, że ja dostałem wszystkich tutaj czołgów.
No tutaj cię wycofaj do mnie, masz pozycję na wieżę. Szkoda, że jedziesz do przodu.
No, bo nie wiem.
Ty jesteś osioł.
Mogę skończyć tego... A dobra, już nie żyjesz.
Kiedyś musiało się to skończyć.
No
Radzicie sobie
No
w sumie tak.
tam przepychaczem?
cóż. Na audio nic nie poradzę, że się zepsuło i to będzie trochę inne.
Okej. Dobra, w sensie dobra bitwa idzie.
Prawdziwy z ciebie druh.
3000 już mam.
Ale życie trzeba sobie jakoś radzić.
Bo zaraz chyba może misję zrobię nawet.
Ani kroku dalej.
Ciekawe, jak im poszło.
Miło mi. Jestem Geralt.
Kurde, rykoszet. Czy jeszcze muszę zrobić jednego fraga i jeszcze 1000 damage'a dostukać. Kurczę, ciężko jest ta misja, to może.
Ani kroku dalej.
Prawda, że mnie słuchać nie było.
Ale zebrałem.
Pokaż, co potrafisz.
Słychać, słychać.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać.
Słuchać nie było?
No cały czas.
To ciekawe, bo na przykład ja was nie słyszałem.
Kurde bela, no nie! Ktoś zabił tego... A, Su zabił tego STA. I misji nie będzie.
<laughs> Dobrze. Niech ci zabierają. Ale ja na końcu zacząłem odbijać, jak mnie w ogóle 3200 odbiłem na końcu.
<laughs> Nie wiem,
Cały magazynek od AMX-a chyba, tylko oprócz jednego strzału odbiłem.
To no, u mnie akurat bitwa w miarę przyjemna wyszła.
W sensie mało damage'a, ale mam dużo odbitego i 1100 po spocie.
No, ale bitwa dobrze zagrana, porobiliśmy ten środek.
No tak, no tak.
Dobra.
Ja myślę, że to koniec bitwy i tak sobie czekam, czekam, a to jeszcze arta była.
Uuu, arty nie zabić. Oho.
<laughs> Jak tak możesz?
Nie masz tego szóstego zmysłu gracza WOTA.
No właśnie, powinieneś wiedzieć, gdzie arty stoją.
No, ale w sumie tak zauważyłem, że właśnie w każdej z tych bitew, w której byliśmy, można było gdzieś zobaczyć tego 122TM, jak sobie radził. No i raczej, no był wolny, ale robi respekt swoją alfą.
W sensie, czy ta alfa jest aż taka duża? To nie wiem.
No jak na meda myślę, że jest, <laughs> czasami czołgi ciężkie to nie mają, ale potem właśnie ludzie się boją go właśnie do momentu, kiedy strzeli, bo kiedy strzeli, to wszyscy się często do niego ulewają, bo już wiedzą, że ładuje nie wiadomo ile. I na pewno go porobią.
No tak, tak.
Ma syndrom KW2.
Okej.
Nie wyleją się na niego, bo wiedzą, że dostaną za co najmniej 400.
To tak. Tak, to prawda.
No tam 300 ileś co najmniej.
No, więc sobie zauważyliście teraz, jaki to był czołg tak naprawdę.
No tak, tak.
Ogólnie właśnie też zapraszamy was na naszego Discorda, żeby może, jeśli będziecie chcieli do nas wpaść, pogadać, pograć Plutony za darmo, bez płacenia donate'u. Kont nie oceniamy, wiadomo.
No właśnie. To ważne, bez płacenia donate'ów.
Tak, bez płacenia donate'ów. Niezwykła, niezwykła możliwość. Praktycznie darmo.
Najważniejsza informacja.
O właśnie, i na koniec możemy powiedzieć, jakie mamy etapy.
A, to też prawda.
No ja mam czwarty teraz chyba. Skończony. Piąty robię.
Ja mam chyba początek szóstego.
No, ale i tak warto robić trochę ten maraton, żeby konto premium dostać, jakieś inne kredyty i w ogóle.
A ja właśnie jestem na siódmym i mam dni... No tak, ale już właśnie też bez przesady, żeby już tam <laughs> się nie starać się nie wiadomo jak na ten 8, 9, 10 etap, tak?
No.
No to właśnie ja wbijam 7.
No to prawda, bo można...
etap i teraz mam zniżkę 60%.
No tak.
Może jeszcze dobiję 8, bo to mało 7000 expa mi brakuje tylko.
Mhm. No dobra,
Ogólnie
No to wiesz co, chyba
to było.
nagrody są fajne, bo to...
byłoby na tyle, tak?
Tak. No i cześć.
Cześć.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive.